A wiecie, dlaczego papryka rośnie taka niekształtna? Właśnie od braku wilgoci. I w 58 roku były prowadzone doświadczenia właśnie nad nawadnianiem i stwierdzono, że prawie 400% był zwiększony plon wtedy, kiedy była właśnie ta wilgotność taka wysoka utrzymana. Szokujące informacje. Usłyszycie informacje poparte badaniami, doświadczeniami z 53 roku. Po pierwsze, myślę, że większość z nas nie wiedziała, że papryka pozostawia w glebie substancje o charakterze inhibitora. I są to substancje tak zwane hamujące, które zatruwają glebę, jeżeli korzenie w glebie po uprawie pozostawimy. Wpływ tych substancji na tą glebę może być zneutralizowana, jeżeli będziemy ją sadzili współrzędnie z innymi warzywami. Na przykład wymieniona została tutaj sałata czy kalarepa. Ja będę za chwilę sadziła tą paprykę razem z bakłażanem, z pepino. No i oczywiście już wysiałam sałatę, którą też gdzieś tam pomiędzy tymi paprykami będę dosadzać w trakcie uprawy. A żeby tej gleby sobie nie zatruwać, to warto stosować płodozmian, czyli przechodzić sobie z tą papryką na inne grządki w kolejnych latach, nie uprawiać na tym samym miejscu. Ponieważ to zatrucie gleby też będzie doprowadzało do bardzo silnego spadku plonu. Papryka bardzo lubi glebę próchniczną i nawiezioną obornikiem, ale uwaga, przekompostowanym. Świeży obornik zbytnio się nie nadaje, dlatego że zawiera dość sporo azotu i papryka będzie szła wegetatywnie, czyli nie będzie za dużo owocowała, po prostu będzie miała piękne łodygi i liście zamiast owoców. Papryka ma bardzo wysokie wymagania co do wody i wilgotności powietrza. Aż optymalna wilgotność powietrza 85%, a wilgotność gleby 80%. Bardzo wysokie wymagania, więc dobrze jest w czasie suszy przyjść sobie nawet z opryskiwaczem, oczywiście poza czasem słonecznym, jak będzie wczesnym rankiem czy wieczorkiem, dzień pochmurny, i popryskać sobie, bo 85% wilgotności to jest bardzo dużo. A jeżeli tej wilgotności nie będzie, no to niestety papryka będzie zrzucała kwiaty, zawiązki i mimo tego, że będzie pięknie kwitła, to nie będzie nam owocowała. A nawet jak będzie owocowała, to te zawiązki będą takie mniej mięsiste i drobniej. I tutaj kolejna wskazówka, że najlepiej ją uprawiać w takich miejscach zacisznych, tam gdzie nie ma za dużego przewiewu, bo ten przewiew wiatru też będzie ją przesuszał, wysuszał. Lepiej, przynajmniej mi, udaje się uprawa w szklarni. Tyle, że po prostu nie mam w szklarni na nią miejsca, ale To jest najlepsze, bo tam jest ta wilgotność porankiem, w nocy, tak? Bardziej się kumuluje i ona lepiej się tam czuje, zaciszniejsze po prostu warunki. Najbardziej wrażliwe na właśnie te warunki są te papryki wielkoowocowe, ostre już mniej. Jak tej wody będzie trochę mniej, to ten niedostatek wody łatwiej znoszą niż te większe, wielkoowocowe. I pamiętajcie, że jak będziecie właśnie używali takiego świeżego obornika, to pójście w tą właśnie masę wegetatywną, w tą rozwój tej części wegetatywnej spowoduje, że będziecie mieli opóźnione kwitnienie, no i przez to będziecie mieli po prostu mniejszy plon, więc nie opłaca się. Jeżeli chcemy nawozić mineralnie, no to fosfor i potas będzie przyspieszał to plonowanie i owocowanie. Doświadczenia też z 52 roku mówią, że dokarmianie dolistne jest bardzo wskazane, nawet kilkukrotne jakimś, powiedzmy między nami, dobrym nawozem NPK. Prawdopodobnie zwiększa to o 23 prawie procent plonu. Jeżeli nam na tym zależy, no to możemy takie dokarmianie dolistne zastosować. A gdybyście chcieli jeszcze poeksperymentować, to dotarłam właśnie do informacji, gdzie też właśnie z tamtego czasu doświadczenia, że zastosowanie oprysku w postaci siarczanu miedzi, manganu i kobaltu podnosi plon i daje szybsze owocowanie 5 do 12 dni. I co jeszcze ciekawe, podnosi zawartość witaminy C w papryce. Możecie eksperymentować. Jeżeli jesteście w stanie, to spełnicie jak najwięcej wymagań tego pysznego, zdrowego owocu, warzywa, w zależności od tego, jak kto chce <laughs> nazywać.